Dzisiaj o magii cierni i tajemnicach Cierniowego Dworu. Dwie książki, które stały mi już całe wieki na półce. W końcu się za nie zabrałam w ramach wyzwania, co prawda, ale za nie się zabrałam. I oczywiście, jak to zwykle bywa, żałuję, że tak długo stały na półce. Magia cierni mi się mega podobała. Płynęłam przez historię, a do tego ma przegenialny świat. Dla mnie, jako fana wszelkiej maści książek, bibliotek i tak dalej, zrobienie świata, w którym biblioteki przechowują magiczne, niebezpieczne księgi, które żyją, absolutny fenomen. Do tego mamy system magiczny oparty na paktach z demonami i bomba. Cała historia fajnie się plecie, jeden tom, zamknięta przygoda, super. Co prawda bohaterowie są trochę młodsi, niż bym chciała, 16-18 lat, ale szczerze mówiąc, jakoś tego nie odczułam. Nie miałam wrażenia, że wiecie, mam główną bohaterkę, która ma całkowitą jajecznicę w głowie i właściwie najlepiej, żeby ta książka się już skończyła. Nie. Tutaj Elizabeth mi się mega podobała, miała fajne podejście, chciała osiągnąć to, co chciała, miała jakieś plany, które życie zweryfikowało, tak więc jestem mega zadowolona z tej części. Ale teraz mamy to opowiadanie, nowelkę, przedłużony epilog, jakkolwiek chcecie sobie nazywać to maleństwo. I teraz zaraz pierwsza, druga strona, wyłapiecie zmianę tłumacza. I właśnie, i nie wiem teraz, czy to zmiana tłumacza powoduje, że tą książkę się tak słabo czyta, czy ona po prostu przez to, że jest w tak bardzo krótkiej formie napisana, że po prostu straciła pewne elementy. Ja tutaj miejscami kompletnie nie wiedziałam, co się dzieje, nie rozumiałam, skąd się wzięły pewne przejścia i tak dalej. I tak jak mówię, nie wiem, czy to jest kwestia samej książki, czy tylko tłumaczenia. Tak jak pierwsze było fajne, tak to było jakieś dziwne. A że czytałam jedną dosłownie po drugiej, no to wyczułam to nawet trochę bardziej niż pewnie jakbym złapała po czasie. Więc tutaj ta tajemnica Cierniowego Dworu. Szczerze mówiąc, jakbym tego nigdy nie przeczytała, pewnie nic bym nie straciła, ale jednocześnie z racji tego, że przeczytałam, końcówka sprawia, że chciałabym dostać jeszcze jeden tom, ale pełny. Nie takie coś. Tak więc, Magia Cierniowego Dworu. Magia Cierniowego Dworu? Serio? Oczywiście miała być Magia Cierni. Zdecydowanie Wam polecam to, może bardziej jako ciekawostkę? Wasza decyzja. Ale to świetne, można czytać.